W galerii gram Sebastiana, to jest moja postać. No jeśli chodzi o to, skąd y, przybył Sebastian, to na pewno jest to chłopak y, spoza Wrocławia. Wiadomo, jak każdy chyba z mniejszej miejscowości chce się przenieść gdzieś, gdzie ma większe perspektywy, jakąś ciekawszą możliwość życia. No więc spróbował akurat w galerii, udało się, no i tutaj został. Sebastian zatrudnia się jako, y, jako techniczny, jako taki monter, który y, zajmuje się wszelkimi rodzaju naprawami, y, elektryką, takimi chyba mniejszymi sprawami. Sebastian jest na pewno spokojnym chłopakiem, e, pozytywnym, pozytywnym, e, jest ciepły wobec innych ludzi, życzliwy, e, myślę, że opiekuńczy, na pewno opiekuńczy, mm, bardzo nieśmiały i chyba nie do końca, jeżeli mogę to tak ująć, kumaty. <laughs> Jest po prostu prostym chłopakiem, który nie zawsze odbiera sygnały, które są wysyłane w jego stronę. W ten sposób, jeśli chodzi o, o, o to, czy Sebastianowi wpadnie jakaś dziewczyna w oko, to tak wpadnie i będzie się to wiązało z różnymi perypetiami, bo nie tylko Sebastianowi wpadnie w oko kobieta, ale również Sebastian wpadnie w oko pewnej dziewczynie. Moje pierwsze wrażenia z planu są bardzo, bardzo pozytywne. Bardzo fajnie się pracuje. Od razu ekipa przyjęła mnie bardzo ciepło, z dużą dawką zaufania. I od razu jakaś wolna ręka, od razu troszkę wolności na planie. No i to było bardzo przyjemne. Bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania naszego serialu. Mam nadzieję, że spodoba Wam się postać Sebastiana. Tak jest napisana, więc powinna. No. E, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No i mam nadzieję do zobaczenia na małym ekranie. Cześć.